Cześć kochani, witajcie. Jak się domyślacie, jesteśmy nad kanałem Niegocińskim, łączącym jeziora Niegocin i jezioro Tajty. A nad tym kanałem jesteśmy, bo... A no dlatego jesteśmy nad tym kanałem, bo mimo że dzisiaj jest pierwszego lipca i most obrotowy nad kanałem Łuczańskim w Giżycku miał już być otwarty, otwarty dzisiaj nie będzie. Jak donosi Urząd Miasta, jest lekkie przesunięcie. Mhm, naprawdę jesteśmy zdziwieni. Trochę ironii, bo ten most od kilku lat generalnie robi zamieszanie na tych Mazurach, łącząc może nie północ z południowym, z połud-, z południem Mazur, ale generalnie centrum szlaków, czyli jezioro Niegocin z jeziorem albo Tajty, albo właśnie jezioro Kisajno. Jesteśmy standardowo pod mostem. Dwa lata temu tych transmisji to było dużo, a wracając do najważniejszej informacji, kiedy most obrotowy ma być otwarty, w tej chwili aktualną datą jest data czwartego lipca, czyli teoretycznie za chwilę, wcale nie tak za długo i od tego weekendu, kiedy już wiemy, że wszystkich będzie, wszystkich osób na Mazurach będzie bardzo dużo, no to teoretycznie ten problem powinien zostać zrobiony. I jak widzicie, w tej chwili drożność kanału Niegocińskiego mamy jakby nie było, jednak środek tygodnia, nie weekend, nie zmianę czarterów, więc jest bardzo duża, ale jak pół godziny temu tędy jechaliśmy, to ten ruch był bardzo, bardzo, bardzo duży i to wyglądało zgoła inaczej. Więc jak się trafi w dobry moment, to się tutaj yy, łatwo, łatwo przedostać właśnie z Niegocina na jezioro Tajty. Oczywiście w końcu piękna pogoda, jednak pierwszy lipiec ma swoje prawa, dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem stopni, pod mostem fajny, lekki chłód, rewelacja.
Dlaczego też jesteśmy tutaj i co chcemy Wam powiedzieć? Otóż ten, ten, ten szlak wodny, ten, tą część szlaku wodnego pokonuje się nie jak się chce, tylko jednak z pewnymi prawami, z, pewnym, z pewnymi prawami związanymi z pierwszeństwem. Kochani, pierwszeństwo mają osoby, płyno, mają osoby płynące z jeziora Niegocin na jezioro Tajty. Zawsze i wyłącznie. Jedyny wyjątek od tej reguły stanowi, stanowi, stanowi kilka podmiotów uprzywilejowanych, czyli wiadomo, straż, policja, pogotowie, M O P R, ale też y, uprzywilejowane są y, większe jednostki pasażerskie, typu jakieś tam statki, stateczki. Y, I to generalnie ich uprzywilejowanie polega na tym, że one mają y, czym mniejszą prędkość, tym mają gorszą manewrowość. One po prostu nie mają tej manewrowości, co wy. Mimo że wam się czasem wydaje, że manewrowość w tym kanale, ale zwłaszcza na tym łuku, właśnie pod mostem, pod mostem w Wilkasach, ona jest najtrudniejsza, bo niby to jest proste, niby takie, takie delikatne S tutaj jest i teoretycznie łatwo jest to pokonać. No to gdy mijają się tu dwie żaglówki, już tak łatwo wcale nie jest, bo te tyły masztów mogą się ze sobą spotkać, spotkać. Ale jeszcze większy problem jest wtedy, kiedy przepływa tutaj. No i teraz jeszcze jest spokojnie, ale już widzimy, że tam nad mostem kolejowym, nowym mostem kolejowym, gdzie też poszerzono bardzo mocno ten kanał, stary most kolejowy kiedyś miał zwężenie, ten kanał był o czterdzieści procent węższy w tamtym miejscu, w tej chwili już tego problemu nie ma. No to teraz mamy taką sytuację, że ten ruch odbywa się płynnie, ale ja już widziałem, że widzę, że pod mostem kolejowym jest już dużo, sporo jednostek, też sporo jednostek w tej chwili już płynęło od strony jeziora. Tak z ciekawości zobaczymy, co tutaj nam się wydarzy. Miejmy nadzieję, że nic. Dwa lata temu, jak robiliśmy dużo transmisji, to w zasadzie nie było live'a, bo było, było ich około dwunastu. Śmialiśmy się, że to były takie live'y spod, spod mostu. To w zasadzie przy każdym live'ie zawsze jakaś obdrapka, jakieś, jakieś lekkie zaczepienie było. No najgroźniej wyglądało właśnie, jak się dwie wymijające, omijające w zasadzie jednostki szczepiły końcem, kosztem, końcem masztów. Jeden maszt to przeżył bez problemu, drugi został rozwalony. Cały fok został, że tak powiem, wygięty, wyrwany. No i tak to właśnie wyglądało. Co nie zmienia faktu, że bardzo fajnie jest też dzięki takiej transmisji pokazać Wam, jak ten początek lata i wakacji na Mazurach wygląda. No pogoda dzisiaj jest prze, po prostu piękna, chyba najładniejsza w tym roku. Tu z takich, no właśnie zaraz słuchajcie, będziemy mieli taką sytuację, że jednostka, mimo że płynąca, nie mająca pierwszeństwa, to z racji tego, że jest jedna, jednak jednostką dużą i ma ograniczoną manewrowość, ona daje sygnał, żeby osobom z naprzeciwka dać znak, że sorry, ale my tutaj musimy przepłynąć jednak, jednak pierwsi. Są też w ogóle znaki, które wskazują na moście, które wskazują, że należy dać sygnał dźwiękowy.
I teraz zobaczcie, jak taka większa jednostka, która jak ją się widzi gdzieś z daleka, ona wydaje się niedużą jednostką, to jednak ona praktycznie ten kanał pokonuje bez skręcania. Takim, na początku przy, przy, przybiera dobrą pozycję i praktycznie pod skos w to wszystko wchodzi, tak? Tam kolejna jednostka daje sygnał dźwiękowy. Teraz zobaczcie, co z tą jednostką się dzieje. Zobaczcie, co dzieje się z tą jednostką. Zobaczcie, jak ona, jak ją inercja spycha od razu na brzeg. Nie wiem, czy to widzicie, że już gdyby w tym miejscu teraz stały jachty, ta jednostka yy, yy, miałaby już problem z przepłynięciem. No i kolejny, no i kolejny przykład, kolejny przykład, kto ma pierwszeństwo, czyli służby, służby ratownicze, gdzie wiadomo, yy, one nie używają sygnałów, kiedy mają komuś, kogoś pomóc wyjąć z trzcin, ale w sytuacji ratowania ludzkiego życia to jest pierwszeństwo przede wszystkim. No i teraz widzicie, jak to wygląda. Przez to, że tu przepłynęły tu dwie jednostki, jednostki, jachty płynące już od strony jeziora Niegocin, mimo że mają pierwszeństwo, musiały się pozwalniać, pozatrzymywać. Też widzimy często, że z tym doświadczeniem jest, jest różnie i teoretycznie zatrzymanie w kanale jachtu i zabezpieczenie go no nie, nie jest niczym teoretycznie trudnym. Często też widzimy takie śmieszne sceny, jak wszyscy panikują, bo trzeba nagle jacht sobie płynął pięć sześć na godzinę i nagle wszyscy się muszą zatrzymać. W kanałach, na żaglówkach oczywiście i nie tylko na żaglówkach, obijacze, można mieć przygotowany bosak, bo są te sytuacje stykowe czasami, więc nie nogą, nie ręką, tylko po to jest bosak, żeby nic sobie nie połamać, nie zmiażdżyć, nie otrzeć i tak dalej. Oczywiście też należy pamiętać, że ten kanał nie służy tylko do pokonywania dla jednostek dużych, ale też mamy tu taki przykład, że także uczestnikami szlaków są kajaki, osoby na supach, uczestnicy ruchu wodnego. Nie zawsze muszą mieć żagiel, nie zawsze muszą mieć silnik motorowy. No oprócz tego to wiadomo, znęcam się nad wami tą piękną pogodą na Mazurach, która w końcu, w końcu wróciła i najbliższe dni mają być genialne, a późniejsze ochłodzenie już nie będzie, nie będzie nas, nie będzie wracało, nie będzie wracało do temperatury typu, nie wiem, piętnaście dwanaście stopni, tylko dwadzieścia kilka stopni, więc ochłodzenie to już jest zbyt chyba na wymiar powiedziane. No i już wiecie, sytuacja się rozładowała, mimo że nie było widać na początku tego ruchu, to znaczy już yy, od mostu do jeziora Tajty totalne zero, a tu jeszcze troszeczkę jednostek jest, ale on oczywiście, jeśli będą płynęły zgodnie ze sztuką yy, żeglarstwa i pływania właśnie ze złożonym masztem, to powinny sobie bez problemu poradzić.
Dla tych, którzy się dołączyli, przypominam, że ten ruch na kanale Niegocińskim będzie jeszcze większy przez kilka dni, a od czwartego lipca ma nastąpić oficjalne otwarcie mostu obrotowego w Giżycku nad kanałem Łuczańskim. Tak trochę mówię z ironią, bo z tym mostem, słuchajcie, są przeboje już od ładnych, od ładnych, nie wiem, pięciu lat, od kiedy jest portal Mazury dwadzieścia cztery, zawsze coś było remontowane. Najpierw kanał Niegociński, później jak go zrobili, to most robili, później jak już było wszystko dobrze, coś tam pykło, coś tam strzeliło, most nie działał. W zeszłym roku zakończono, zakończono remont kanału przy wbijaniu larsenów, robienia tego wszystkiego dobrze, coś tam pykło, coś tam strzeliło, most nie działał. Wszystkiego, tego całego obicia, obicia, odgradzają grunt od wody, no to już przy wbijaniu doszło do wielu drgań, które uszkodziły mechanizmy właśnie mostu obrotowego i w zeszłym roku on był otwierany tylko trzy razy, trzy razy dziennie, co też, co też powodowało też stresy i problemy właśnie w tym kanale. Kochani, my w kanale Niegocińskim największe, największe problemy, czekajcie, może ja wam to przybliżę troszeczkę, może się uda. O. W kanale Niegocińskim największe problemy są wtedy, kiedy ten ruch się zagęszcza. Kiedy zagęszcza się ruch? Ruch jest zagęszczony w zasadzie przez trzy dni. Pierwszy dzień to po południu w piątek, kiedy wszyscy wracają do portów macierzystych, no bo w, w sobotę muszą oddać te jachty. Czasami w, w sobotę rano, kiedy ci maruderzy na koniec to robią. No i oczywiście po wydaniu czarterów godzina piętnasta, szesnasta, niektórych siedemnasta. Też niektórzy chcą od razu przepłynąć i popłynąć do swoje, swojego ulubionego miejsca, za którym tęsknili cały rok. No i tak samo jest niedziela, niektórzy zostali na jakieś koncerty, nie wypływali pierwszego dnia, gdy odebrali jacht i wypływają w niedzielę, więc to są takie momenty newralgiczne, a we wszystkich innych momentach w zasadzie tutaj nic się nie dzieje, no chyba że jest bardzo duży ruch. Dwa lata temu, jak właśnie cały kanał Łuczański był zamknięty, była majówka i było Boże Ciało, no to kochanie, to były dantejskie sceny. Tu, tu w zasadzie każdy element, każde minimalne zwolnienie lub zatrzymanie się, lub zatrzymanie się przy kanale i niewypłynięcie, że tak powiem, w miarę szybkie powodowało, że ktoś wyprzedzał, ktoś próbował, do tego dochodziły skutery, na skuterach grała muzyka, cisza manewrowa wynosiła zero. No i dochodziło do różnych takich sytuacji, gdzie mówię, przy dwunastu live'ach jedenaście razy coś gdzieś się obiło, szarpnęło, uderzyło i nie, nie zawsze to było tak, że nie było szkód i jakaś tam przerwa w tym wypoczynku i w wakacjach była. Dobrze, to słuchajcie, ja już będę za chwilkę kończył. Zobaczymy, co jest jeszcze z drugiej strony. Widzicie, no w tej chwili ten ruch jest taki jednokierunkowy w zasadzie z Niegocina na jezioro, na jezioro Tajty. Czyli tu dzieje się już stosunkowo fajnie. Czyli ten live dzisiaj nie ma charakteru, charakteru za bardzo edukacy-, edukacyjnego, a tylko naszą rolą dzisiaj jest chyba was jednak poddenerwować, że siedzicie sobie gdzieś tam teraz w pracy, macie upał, upał, bo nie każdy ma klimatyzację. No i właśnie Możecie tylko dzisiaj sobie pozazdrościć tym, którzy na szlakach, którzy w tą piękną pogodę mają okazję na tych, jezior, na, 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 na tych jeziorach po prostu być. I tu mam taki przykład, słuchajcie, spokojnego przepłynięcia. Sztywny sztag, sztywny sztag, pięknie, słuchajcie, wybrany, nie jakiś tam banan, na loka w sztorm. Więc jest to <laughs> firma, jakby nie było, szkoleniowa. Zdziwiłbym się, gdyby ten sztywny sztag tutaj w tej chwili, ja to zawsze mówię tak delikatnie, bananił, czyli zwisał do dołu. No i się deformował, i się deformował na niekorzyść przyszłych osób, które będą tą jednostką pływały. Popatrzmy, może jakiś ten sztywny sztag w kształcie banana nam się jednak uda złapać. Tu tak już delikatnie, delikatnie troszeczkę mamy na tej jednostce. No i przypominamy, że pierwszeństwo mają jachty płynące z, z jeziora Niegocin na jezioro Tajty. Yy, Poza, poza faktem, że należy przepuścić jednostki służb yy, ratowniczych, yy, policji, MOPR-u i też, i też mają pierwszeństwo statki pasażerskie, które po prostu mają dużo większy problem z manewrowością w takiej, przy taki, takim kanale i one no, muszą, muszą być przepuszczone, bo one jak obetrą, lekko przetrą bok waszej żaglówki, im się nic nie stanie, nawet nie będzie u nich śladu, a tutaj jednak może być jakiś problem dla was. No i kochani, przepuścimy jeszcze jedną żaglóweczkę i pozostanie nam tylko życzyć wam fajnego, fajnego dnia. No i jak najszybszego powrotu na Mazury, no bo dzisiaj ta pogoda faktycznie jest taka, że aż, aż chce się was na te Mazury zapraszać i, i dzisiaj można rzec by tak ładnie powiedzieć, że brakuje, brakuje. No i tu, kochani, mamy przykład tego sztywnego sztagu kompletnie, kompletnie zmiażdżonego, kompletnie zmiażdżonego. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. No powiem wam szczerze, że jak trzy lata temu było i szukałem tych właśnie takich, takich, yy, takich perełek właśnie, jak można niefrasobliwie żaglówką przemieszczać się, to takiego banana to ja jeszcze chyba w oczy w życiu nie widziałem. Dla tych, co mają troszeczkę mniej, mniej się orientują, dlaczego ten sztywny sztag powinien być napięty i dlaczego to jest tak istotne. Kochani, sztywny sztag to jest taki aluminiowy przekrój, taka nazwijmy to rurka, ale rurka jest pusta, ten, to, to jest taki aluminiowy profil, który mm, gdy kręci się na dole, ja to powiem taki roller, to to aluminium się kręci. Jeśli aluminium jest proste, no to ten żagiel wtedy, ten fok się nawija. Jeśli to aluminium się kształci właśnie przez, takiego, przez takie banany, no to w tym momencie y, on nie pracuje prosto, fok chodzi ciężej, a po iluś razach taki, taki sztywny sztag jest po prostu do wymiany.
No i tu mamy kolejną szkołę, Bocianie Gniazdo. Znaczy może nie szkoły, może czartery, Bocianie Gniazdo, nasz partner. Kolejny raz w tym sezonie dziękujemy Michał za zaufanie, dziękujemy, że możemy też razem działać na rzecz tych naszych pięknych, pięknych Mazur. Tutaj słuchajcie, sztywny sztag, modelowo, idealnie, perfekcyjnie wyciągnięty. Dla tych, którzy borykają się, no ale jak to zrobić, żeby on był taki sztywny i tak dalej, bardzo prosta podpowiedź. Mianowicie przy kładzeniu masztu nie kładziemy go do końca na bramkę. Jeśli już widzimy, że maszt jest, już jest w takich tych widełkach na bramce, to opuszczamy go jeszcze troszeczkę i w momencie, kiedy mimo że maszt jeszcze jest położony, ale jeszcze jakoś tak nie, całkowicie nie, nie położył się na tej bramce, to wtedy wszystko zabezpieczamy i już dalej, dalej nie puszczamy tych naszych szotów, po to, żeby jednak ten sztywny sztag był, był napięty. Powiem Wam szczerze, jak to się fajnie stoi w tym cieniu, w tym lekkim takim przeciągu, że no już nie chcę się tego live'a kończyć, a znowu stać tutaj tak sobie, żeby sobie postać. W sumie też można. Popatrzmy jeszcze, co dalej się dzieje. No jak widzicie, dalej bez zmian. Ruch z jeziora Tajty na Niegocin zerowy. Więc te wszystkie manewry tutaj płynnie, fajnie, bezpiecznie. Na koniec jeszcze raz. Pierwszeństwo wszyscy, którzy płyną z Niegocina na Tajty. Uważajcie, starajcie się nie mijać jednocześnie w tym miejscu. W tym miejscu starajcie się po prostu nie mijać. Niech jedna jednostka przepłynie, po chwili niech druga wpływa, bo jeśli naraz nagle skręcicie, to końcówki waszych masztów się po prostu szczepią, uderzą, poszarpią, zniszczą, et cetera, et cetera. I kochani, to chyba tyle. Pierwszy raport w tym roku z Podmostu. Miejmy nadzieję, że jak zostanie uruchomiony most obrotowym w Giżycku i kanał Łuczański wróci, wróci do użyteczności, to nie będzie takiej potrzeby, aby Bóg wie jak edukować, a tych takich momentów trudniejszych też nie zaznaczy i będzie po prostu fajnie się przemieszczało między Niegocinem a dalszą częścią północnych Mazur. No i to chyba tyle. Życzę Wam fajnego dnia. Fajnie mamy na tych Mazurach. Wszyscy, którzy się na Mazury wybierają, też mają fajnie. A ci wszyscy, którzy w tym roku no, nie zapisali się, niczego nie zarezerwowali, no to kochani, przemyślcie swoje zachowanie i zapraszamy na Mazury. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia na kolejnej transmisji. Hej!